Dzień dobry Państwu. Nazywam się Roman Wojtyniak. Jestem emerytowanym majorem Urzędu Ochrony Państwa. Od mniej więcej połowy lat 70. Zacząłem pracować w resorcie w służbie kryminalnej poznańskiej milicji wtedy, w Komendzie Miejskiej na Placu Wolności, w sekcji zabójstw i rozbojów, tak ona się wtedy nazywała, potem się nazywała sekcja przestępstw przeciwko życiu i zdrowiu. Celem tej sekcji było wychwytywanie, ustalanie, wychwytywanie przestępców, którzy dokonywali zabójstw, napadów rabunkowych, przestępstw na tle seksualnym, także nielegalne posiadanie broni było w naszym zainteresowaniu. Ciekawy okres od połowy lat 70. do mniej więcej połowy lat 80. Na przełomie tych dziesięcioleci w Poznaniu działało kilku zbiorowych zabójców: Tyklewicz, Polus i Kolanowski. A dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o tej trzeciej naszej działalności. Jak mówiłem też, to były przestępstwa na tle seksualnym. Pierwszy materiał nazwałem Pan Bronek. Dostaliśmy informację z policji katowickiej, że na terytorium naszego miasta przebywa czasowo ich mieszkaniec, pan Bronek, którego podejrzewano o bardzo poważne przestępstwo, zabójstwo. Ten materiał od naczelnika dostałem ja i mój kolega z pokoju, Bogdan Nowakowski, niestety już nie żyjący. Rozpoczęliśmy rozpoznanie tego pana Bronka W, pan Bronek W. I rzeczywiście udało nam się ustalić jego miejsce czasowego pobytu w Poznaniu. Zatrzymaliśmy go z marszu i ustalając wcześniej metodę działania, zarzuciliśmy mu od razu udział w zabójstwie, o którego Katowice podejrzewały. Facet bronił się, uciekał, absolutnie odrzucał to nasz zarzut. Należało ustalić alibi jego za czas zabójstwa. Udało nam się ustalić, że rzeczywiście w czasie zabójstwa był w Poznaniu. Także z grona podejrzewanych przez katowicką policję zarzut zabójstwa nie był aktualny w stosunku do jego osoby. Ale zaciekawiło nas, co on robi w Poznaniu. Gdyż był to człowiek wykształcony dosyć, zajmował w dużym przedsiębiorstwie na terenie Śląska nawet kierownicze stanowisko. Miał żonę, miał dzieci i w pewnym momencie wszystko rzucił i poszedł w Polskę. Jak był trochę przestraszony tym zarzutem o zabójstwo, jak udało już mu się z tego wyjść przez to ustalenie jego alibi, ciekawiło nas, dlaczego poszedł w Polskę. I tak już emocje z niego opadały. Z Bogdanem ustaliliśmy, że po prostu Polubił coś, co się nazywa <laughs> po włosku żigolak. <laughs> Stał się żigolakiem. Po prostu panem do towarzystwa, pani już powiedzmy w wieku dojrzałym, 40-50-letnich, z reguły bogatych, które miały jakieś biznesy. Jeździł po Polsce i po prostu był panem do towarzystwa tych pani. Z reguły miał jedną panią i pamiętam w Trójmieście i gdzieś w Szczecinie, bogatszą, z którą był na stałe, a potem z doskoku dobiegał do innych pań. Jak się rozgadał, bo trochę go wzięliśmy na spytki z Bogdanem, to po prostu o technikę jego działania. No, był dosyć eleganckim facetem, nie można powiedzieć. Jak on to robi? Jak on podrywa te dziewczyny, powiedzmy w sile wieku. No, opowiadał nam, że no, ładnie ubrany, garnitur, koszula, krawacik, jakaś ładna paczka papierosów, z reguły jakaś kawiarnia, kawka. Siedział sam, obracał papieroski, popijał kawę, rozglądał się i zawsze jakaś pani mu wpadła w oko, z którą spotykał się i zarabiał na tym. No, był ciekawy, bardzo nam się podobał. W pewnym momencie, jak już kończyliśmy nasze dochodzenie całe związane z tym usiłowaniem zabójstwa, o które był podejrzewany, jak ustaliliśmy, że był panem do towarzystwa i no, Bogdan mówi, no cholera, dobry musiał być. W pewnym momencie Bogdan mówi do niego, ściągaj spodnie. Ja się zdziwiłem. Facet o dziwo ściągnął spodnie. Jak spojrzeliśmy, to jego przyrodzenie było całkiem skromne. Ale jak to się mówi, mały, ale wariat. Musiał być bardzo dobry, bo miał duże sukcesy kontaktów damsko-męskich. Także pan Bronek dosyć długi czas, zwolniliśmy go, mieszkał w Poznaniu. Nawet go spotykałem parę razy tutaj w osiedlu Winogradzkim. Spotykaliśmy się wzrokiem, uciekał ode mnie, bo się trochę wstydził pewnie. No był pewnie jakiś czas w Poznaniu, potem już zginął nam, no bo o nic innego go nie podejrzewaliśmy. Taka ciekawostka była. Z przestępstw, które no, na tle seksualnym prowadziłem też na przełomie lat 70., 80. rozpracowanie operacyjne kryptonim Amerykanka w związku z napadami w rejonie jeżycko-grunwaldzkim mężczyzny w średnim wieku na panie i można powiedzieć, no nie zgwałcił żadnej, ale no, seksualnie je napastował. Rozbierał, tam głaskał i coś, no taki jakiś tam pół z bok. A Amerykanka, bo pierwsza jego ofiara to była Polka, zamieszkała w Ameryce, gdzieś tam mieszkała w rejonie lotniska. No, robiliśmy spore rozpoznanie. Jakoś nie udało się go namierzyć, aż kolejne zdarzenie było w rejonie ulicy Jawornickiej, pamiętam. Mieszkanka osiedla tam pobliskiego. Też w porze wieczorowej została napadnięta, gdzieś pociągnięta na bok, rozebrana, tam pastwił się nad nią, chociaż także ją nie zgwałcił. I jak z tą właśnie mieszkanką tego rejonu na drugi dzień rozmawialiśmy, żeby uzyskać jakieś tam bliższe dane o sprawcy, w pewnym momencie bardzo nas zaskoczyła. <laughs> Ja z kolegą byłem w pokoju, opowiada o całym zdarzeniu, no już emocje z niej zeszły i w pewnym momencie do nas mówi: panowie, przestępca zostawił ślad. I tak patrzymy, jak mnie rozebrał, mówi, położył mnie na brzuch i bardzo mocno uderzył mnie obie dłonie w moje pośladki. I mówi, taki pozostał ślad siny, że mówi, macie ślad przestępcy. I nie patrząc na nas, nie tego, ściąga majty, wypina na nas pupę i pokazuje <laughs> dosyć pulchne, obfite pośladki, na których autentycznie są odbite sine ślady męskich dłoni dużych. No trochę nas to zaszokowało, bo <laughs> pierwszy raz tak z taką sytuacją się zetknąłem. No był ślad przestępcy. Zawołaliśmy technika, fotografa, sfotografował pupę <laughs> tej pani. No panowie jesteście dorośli, więc się nie ma co wstydzić. No, ściągnęła majtki, pupę na nas wypięła. Potem wielokrotnie do nas dzwoniła, nawet chciała się zaprzyjaźnić do mnie, mój Sokole nawet mówił, a przez telefon już uciekałem, mówię, bo cholera chyba sobie mnie upatrzyła. Ale no, to rozpracowanie, które Amerykanka nie udało nam się pozytywnie zakończyć. Przestępca po kilku takich usiłowaniach napadów seksualnych na kobiety zaniechał tego, nie udało się do niego dotrzeć, no sprawa, no nie wszystko się udawało. Z drugiej strony opowiem taką ciekawostkę. Dostałem zadanie od naczelnika rozpoznania byłego policjanta zwolnionego ze służby dyscyplinarnie, który był podejrzewany o napad rabunkowy. Miałem go rozpoznać w miejscu zamieszkania i w miejscu pracy. W miejscu zamieszkania udało mi się sporo udało się nim uzyskać informacji. Taki był zbijobruk dosyć. Dotarłem do dużej poznańskiej firmy, gdzie pracował. Udało mi się spotkać z jego majstrem, tak sam na sam. Delikatnie, nie byłem zbyt agresywny w tych swoich chęciach dowiedzenia się tam jakiejś sytuacji, także udało mi się z reguły dosyć dobrze rozmawiać z ludźmi. Sporo materiałów o nim uzyskałem, informacje o nim całym, o jego osobowości. W pewnym momencie, na koniec naszej rozmowy, jego ten majster mówi do mnie, wie pan co? Mówi, powiem panu ciekawostkę. <laughs> Spojrzałem na niego. Mówi, jak chłopaki po robocie się kąpią, wiadomo, że nago tam ich grupa jest, no to ten były milicjant się wyraźnie wyróżnia. Ten majster powiedział, no męskie przyrodzenie ma dosyć obfite, mówi. <laughs> Zupełnie inne niż średnia tych kolegów.
A mówi, a jeszcze większą ciekawostką panu opowiem, że nie mogę się opędzić od pani z zarządu przedsiębiorstwa. Nie ma dnia, żeby nie przychodziły i się o niego nie pytały. Coś to znaczy. <laughs> Także mówię, tu pan Bronek, mały wariat, a tu no, były policjant, dokonał tego napadu, potem już sprawa została zrealizowana, no ale inna sytuacja, <laughs> męsko-damska. To może koniec tego tematu, pan Bronek i te dwa małe wtręty. Jeszcze mam drugi taki materiał napadu rabunkowego, też związany z agresją seksualną. Dziewczynki z Arkadii i tak nazwałem to dziewczynki z Arkadii i rolnik z sałatą. Z sałatą to znaczy z pieniędzmi, to taka ksywa była. Też fajna, ciekawa sprawa, którą nam się udało rozwiązać i doprowadzić do ujęcia sprawców, ale zaczynając od początku. Późno wieczorem, prawie w nocy, zgłosił się do oficera dyżurnego w komendzie miasta na Placu Wolności stłamszony, pokrwawiony człowiek, mężczyzna, no, który powiedział, że został pobity i okradziony. Oficer dyżurny, no, od razu tam jakiś ludzi miał, wysłał patrol z tym pobitym, gdzie mniej więcej jak, no ale w tej nocy nie udało się nic tam ustalić, bo to już rzeczywiście było dosyć późno. Do rana było parę godzin. Rano szef zlecił nam rozpoznanie tego napadu, bo to był napad rabunkowy. Rozpytaliśmy go bardzo dokładnie. Opowiedział nam, że no, nazbierał trochę pieniążków i przyjechał do Poznania kupić sobie samochód. Ale zamiast iść na giełdę, czy tam rozpoznawać sprawę kupna samochodu, to chłopak poszedł sobie do Arkadii na wódeczkę, no, nie wiem, czy nie miał innych zamiarów od razu. Oczywiście w Arkadii poza stałymi bywalcami no, zawsze było parę dziewczynek, które wypatrywały kandydatów do zarobienia na nich. No, bardzo szybko się dosiadły dwie dziewczyny do pana rolnika. Wyczuły, albo im się nawet pochwalił, że chce kupić samochód, wyczuły, że ma gotówkę. No i tak zaczęły go tam urabiać, oczywiście polewając wódeczki, żeby pan był łatwiejszy w obróbce. Obiecywały mu amory, że rzeczywiście chłopak trochę zgłupiał, trochę podniecony alkoholem. Było już dosyć późno. Obiecały mu, że muszą gdzieś wyjść w ustronne miejsce. Oczywiście były umówione z chłopcami. Wyciągnęły go gdzieś przez jakieś tam podwórka przejściowe. No, oczywiście w pewnym momencie dopadło go dwóch ferbrecherów, jak tam mówiliśmy. No, dostał niezłe bęcki. Pobili go mocno.
Całą gotówkę mu oczywiście skradli. Zanim doszedł do siebie i zorientował się, o co chodzi, no to oczywiście był goły i wesoły, jak to się mówi. No i potem trafił, pytając się o policję, do oficera dyżurnego. Rozpytaliśmy go o to dokładnie, wszystko nam opowiedział. No więc co? Wpierw sekcję obyczajową włączyliśmy. Sekcja obyczajowa miała albumy ze zdjęciami dziewczynek naszych poznańskich. Poprzeglądał sobie, ale nie rozpoznał żadnej. No więc podtrzymaliśmy go, rozpytując bardzo dokładnie to, co pamiętał. Chłopaków wcale nie widział, dziewczyny tam tyle, co pamiętał, opowiedział nam, ale i alkohol, i całe przejście zrobił swoje, że niezbyt dokładnie. Ale popołudniem z dwoma, trzema kolegami operacyjnymi poszliśmy z nim do Arkadii. No i gdzieś tam siedliśmy sobie i miał lustrować środowisko, czy zauważy te panienki. I o dziwo, o dziwo, nieostrożne panie pojawiły się w dzień następny po przestępstwie. Zauważył je, pokazał nam je. No, trwało krótko, jak je zwinęliśmy. Dwie panienki, jedna tak już trochę dojrzała, 30 parę lat, druga bardzo młodziutka. Oczywiście zatrzymaliśmy je do komendy bardzo blisko z Arkadii. No, facet widział je, był pewien, że to są te panienki, więc obróbkę zaczęliśmy dosyć ostrą, osobno oczywiście. Starsza była bardzo taka pewna siebie, trudna do <laughs> jak to się mówi, do obróbki, a młodsza, która nie miała dokumentów, powiedziała nam, że jest pełnoletnia, tam jakieś dane podała, kłamała oczywiście, bo nie była pełnoletnia. Poszły na tak zwany dołek po obróbce, gdyż nie chciały się przyznać do niczego. Na drugi dzień wzięliśmy się ostrzej za tą młodą, bo zawsze mówiło się, że młode dziewczyny mniej doświadczone lepiej rozpoznać. I rzeczywiście, na drugi dzień ostro żeśmy ruszyli, dane personalne ich już ustaliliśmy dosyć dobrze, notowania kryminalne tej starszej już miała coś, ta młoda jeszcze nie. Obydwie oczywiście lekarz zbadał, obydwie miały choroby weneryczne i to takie dosyć straszne. Ta młoda w końcu pękła. No i powiedziała, że działali w grupie przestępczej, gdzie wyłapywali bogatych, no, ludzi z forsą, upijali ich, obiecali seks, wyciągali ich gdzieś tam, no, a chłopcy ich obrabiali, no, obijając i kradnąc pieniądze. Typowa grupa przestępcza, taka dosyć, no, poważna nawet. Podała, gdzie mają tak zwaną dziuplę, na ulicy Kolejowej, jak pamiętam dzisiaj. Podała ich namiary jeden, to był niezły ferbrecher z tego rejonu, z tego co pamiętam, taki znany policji, tak bijak, taki gruba ryba. Rozpoznaliśmy temat, rozpoznaliśmy adres, Zrobiliśmy taką grupę operacyjną, szliśmy ostro na zatrzymanie. Pojechaliśmy na tą kolejową i mieliśmy operacyjnych i mundurowych, tam gdzieś się poskradaliśmy. No i tak się umówiliśmy, że ja jako cywil młody, dosyć udający pana wziętego troszeczkę, pójdę ostro do tego mieszkania. A znając imiona i nazwiska ich, bo ta młoda podała, chłopcy się pokryli, a ja tam zacząłem pukać do drzwi i tak lekko podbity. Cześć, tu taki, taki, do Andrzejka chciałem. Tam powiedzmy, dzisiaj nie pamiętam, jak mu było na imię, ale powiem, słyszę, że jakiś ruch tam jest tego. Znowu tego, no otwórz, bo byłem umówiony tam z Andrzejkiem. I po chwili nieostrożnie drzwi się otworzyły, więc ja no, kolanem ostro, za mną od razu tumult kolegów, no było ich chyba trzech. No, leżeli w przeciągu krótkiego czasu w kajdankach. No, sprawa zrealizowana pomyślnie i dobrze, i dobrze. Byliśmy zadowoleni z tego. Jaka puenta może z tego? Już jak co do wyroków, już potem operacyjni tam oczywiście prokurator, sąd, to już nie obserwowaliśmy wielu spraw, bo nie było czasu, mieliśmy inne sprawy, ale pamiętam zresztą w rozmowie ze mną ta starsza groziła mi, groziło jej tam około 5 lat więzienia, a mówi, ja wyjdę, ja pana znajdę. No, pierwszy i szczerze mówiąc ostatni raz to ktoś mi groził. No, nie doszło do tego, no. Jakieś tam wyroki dostały, ta młoda, no, była niepełnoletnia, tam już dokładnie nie pamiętam, co z nią było, ale rozkuliśmy ją bardzo ładnie i sprawa zrealizowana. Puenta taka do ludzi, którzy no, mają pieniądze. Nigdy do restauracji samemu nie iść gdzieś wieczorami z większymi pieniędzmi, bo dziewczynki szybko wyczują klienta i go obtańcują, jak to można powiedzieć. <laughs> Także dziewczynki i grupa przestępcza została zwinięta i na parę ładnych lat ze strony tej grupy akurat w tej restauracji był spokój. No ale sytuacja była bardzo ciekawa i 2-3 dni mieliśmy takiej szybkiej, aktywnej roboty i sprawa została uchwycona. Jeszcze sobie przypominam wcześniejszą sprawę pana Bronka, mały ale wariat. Panie różnie podchodzą do tego. Jak już mówiłem, pana Bronka często spotykałem. <laughs> Uciekał wzrokiem przede mną strasznie. Także tych kilka tematów, co sobie przypomniałem sprzed około 40 lat. Wszystko z głowy, nie mam żadnych notatek. Także uprzejmie dziękuję i nagrywam to dla pana Michała Larka, który pisał książkę o działalności mojego nekrofila. Martwe ciała, drugie wydanie, poszerzone o moje opowiadanie o działalność grupy operacyjnej Wydziału Kryminalnego. Polecam, bardzo ciekawe.
Teraz pan Michał wydał powieść kryminalną opartą o działalności nekrofila. No, totalnie zmyślone sytuacje, ale opartą o zabójstwo młodej dziewczynki, która no, niestety poległa z ręki nekrofila. Jestem w czytaniu, także pan Michał jest bardzo, bardzo dobrym autorem powieści kryminalnych. Polecam. Dziękuję.